Czy wiesz, że surowa czekolada jest doskonałym źródłem antyoksydantów? Czy wiesz o tym, że może przez to cofać procesy starzenia? Ponadto zawiera wspaniałe źródła minerałów, substancji odżywczych, wspaniałego tłuszczu i ogólnie jest superfood. Natomiast z tego wspaniałego superfoodu w procesie produkcji wszystkie składniki odżywcze, wszystkie wspaniałe tłuszcze, wartości odżywcze i inne związki, które powodują, że czujemy się szczęśliwi, czujemy się dobrze i dostarczamy organizmowi doskonałych mikroelementów, zostaną bezpowrotnie niszczone. Dostarczane są za to tłuszcze, trans i cukry, które powodują, że z superfoodu czekolada staje się junk foodem. Dlatego sięgnij po taką zdrową czekoladę, surowe, pyszne ziarna kakaowca, które dostarczą Ci mnóstwo minerałów, mikroelementów i substancji odżywczych. Tylko taka czekolada jest w stanie dostarczyć Ci wszystkiego, czego potrzebujesz. A jaka jest różnica? Chcesz się dowiedzieć? Zapraszamy. Dzisiaj jesteśmy obok amfiteatru, gdzie odbywają się w tej chwili próby do Nocy Legend Rocka. Można posłuchać wspaniałej muzyki i przy okazji spróbować genialnej, surowej czekolady, która pomoże Ci usprawnić swój umysł. Cześć!